Krzysztof Justyński.
Dr Krzysztof Justyński, prodziekan do spraw nauczania, nie mylę się, Akademii WSB
Tak, dokładnie, Akademia WSB w Katowicach.
w Katowicach, ale też co ważniejsze, albo ważne w każdym razie, były komendant wojewódzki policji w Katowicach. To jest bardzo ważna afiliacja w kontekście rozmowy, na którą pana zaprosiłem. Przez 4 lata już w tej chwili, jak to dobrze liczymy, dosłownie za ścianą mamy najprawdziwszą wojnę. Z wszystkimi jej oznakami. Giną cywile, linia frontu, czołgi, bombardowania, naloty, wszystko. Przez pierwszy rok, może dwa, byliśmy jako społeczeństwo w Polsce dość elektryczni, tak to nazwijmy, czujni, skoncentrowani. I mam wrażenie, że nam przeszło. Żeśmy przywykli.
Ja też tak czasami przyglądając się różnym opiniom, ale też i wyciągając wnioski z rozmów z ludźmi podczas spotkań w różnych okolicznościach, bo też między innymi prowadzimy szkolenia z zakresu ochrony ludności, obrony cywilnej. Czasami takie wrażenie można odnieść, że niestety czas ma ten niekorzystny wpływ, że no, człowiek ma to do siebie, czasami się przyzwyczaja do pewnych okoliczności.
Tylko to mnie dziwi, doktorze, bo tak, dwóch Polaków zginęło od rakiet w tej wojnie wystrzelonych. Nie były ruskie, tylko ukraińskie, ale gdyby nie wojna, to by ich nikt nie odpalił. Inna nam spadła pod Bydgoszczą. Była wyładowana betonem, a nie trotylem, ale mogła być trotylem i mogła upaść nie w lesie, a na osiedle mieszkaniowe. Myśmy to widzieli, doświadczyliśmy tego. I to też na nas nie zrobiło takiego wrażenia, żeby petryfikować w nas poczucie tego, że trzeba się starać o bezpieczeństwo?
Znaczy ja myślę, że między innymi te wydarzenia, o których Pan mówi, one jednak miały ten, może, jeżeli w ogóle można mówić o jakichś pozytywnych efektach, ale miały ten efekt, że postrzeganie bezpieczeństwa dzisiaj jednak już wśród społeczeństwa nieco się zmieniło. W kontekście chyba w kierunku pożądanym, bo trochę inaczej postrzegamy dzisiaj bezpieczeństwo, porównując je właśnie dziś, 4 lata temu, a jeszcze kilka lat wstecz. Jednak ta sytuacja dotycząca wojny za granicą powoduje, że no te obawy, one rosną i też gdybyśmy sobie chcieli, powiedzmy, w jakiś sposób to uporządkować, czyli co najbardziej budzi nasze obawy, co ma wpływ na nasze poczucie bezpieczeństwa, to kilkanaście lat temu jeszcze, gdybyśmy mówili o konflikcie zbrojnym, to ten konflikt zbrojny gdzieś tam był na jakimś piątym, może siódmym miejscu.
A dziś pan to widzi inaczej? Dziś rzeczywiście czujemy wojnę, wiemy, czym to grozi?
Dziś tak. Myślę, że dzisiaj tą wojnę już postrzegamy zupełnie jako realne zagrożenie. Zresztą nawet raport taki ogólnoświatowy, który w 2024 był robiony, on też pokazuje nawet w takim odbiorze globalnym, czyli globalne ryzyka za rok 2024, też wskazał, że konflikty zbrojne w układzie światowym, one się wysunęły praktycznie na pierwsze miejsce, tam na przemian, w zależności od okresu, lokują się powiedzmy równomiernie z dezinformacją, jako też ważnym elementem, który dzisiaj wpływa na poczucie bezpieczeństwa, ale to też my, jak wiemy dzisiaj w Polsce, to też przecież element jednej z wojny hybrydowej, którą stosują między innymi państwa z Dalekiego Wschodu, tak? Korea, Rosja, także dotyka to nas, ta dezinformacja.
No dobrze, ale gdyby hipotetycznie teraz zawyły syreny, ci ludzie by wiedzieli, co to znaczy?
No niestety obawiam się, że przez chwilę by się zatrzymali, ale pierwszym skojarzeniem, jakie by mieli, to to, że chyba gdzieś się pali, bo przyzwyczailiśmy się do tego, że wyją syreny w OSP.
To gdzie jest błąd?
No błąd jest w tym, że chyba za wolno docieramy z tym przekazem, jeżeli chodzi o budowanie tej świadomości. Ona jest lepsza, ludzie są czujniejsi, natomiast sygnał, to, że zawyje, to jest jedno, ale właśnie trzeba zintensyfikować działania właśnie, żebyśmy wiedzieli, co dalej, bo sam sygnał nic nie mówi, tak?
Co z tym potem zrobić?
No, zawyje sygnał, no coś się dzieje, ale co? Napadli na nas jakiś kinetyczny atak, czy to leci rakieta, czy to leci dron, ile mam czasu. Za sygnałem tym dźwiękowym oczywiście będzie szedł komunikat głosowy tam, który nas poinformuje, ale też ważne jest to, żeby ten komunikat był jasny, tak? Z jakim ewentualnym niebezpieczeństwem mamy do czynienia i ewentualnie ile mamy czasu na reakcję, bo to inna reakcja będzie w zależności od środków bojowych, jakie będą zastosowane.
Kto i jak powinien tego ludzi uczyć?
No, założenia w tej chwili są takie, zgodnie zresztą z ustawą o ochronie ludności, obronie cywilnej, że tak, no właśnie, to jest tak.
No właśnie, dokument mamy i co z niego wynika? Jak my go znamy w ogóle?
Oczywiście wiodącą rolę, jak zawsze w takim temacie ma państwo. Państwo w ustawie jak gdyby przekazało właściwie sporo kompetencji czy obowiązków, właściwie tak trzeba nazwać, obowiązków na organy samorządowe i tutaj na takim poziomie jak gdyby lokalnym, czyli począwszy od gminy, powiatu, województwo, ten obowiązek edukacji jest jakby scedowany. I tak, no właśnie, tak naprawdę to jest tak, to jest kolejne zadanie, które pojawia się na tym poziomie samorządowym, jedno z wielu, oczywiście bardzo ważne zadanie, ale też przygotowanie do faktycznego wykonywania tych zadań w zakresie szkolenia ludności, to jest rzecz, która dopiero się tak naprawdę rozpoczyna.
A to się dzieje, pan to widzi?
Te szkolenia, które się rozpoczęły w bieżącym roku, zresztą z dużym opóźnieniem, jakby koncepcja jest dobra, tak? Bo zaczynamy szkolenia od organów administracji samorządowej, czyli od osób, które tak naprawdę mają budować taki kręgosłup, taki filar tego systemu i później to organy powinny na swoim terenie, tam gdzie mają swój obszar odpowiedzialności, budować między innymi kwestie przekazu, szkoleń dla ludności, budowania świadomości, docierania do wszystkich odbiorców, ale to jest ogromne wyzwanie. To wymaga ludzi, szkoleń i pieniążków.
A ma... Ja wiem, doktorze, ale ma ktoś i czym egzekwować te obowiązki?
No, kwestia egzekucji to jest kwestia, wydaje mi się, w tej chwili tylko i wyłącznie taką jakby to ująć, trochę wirtualnym na razie tematem, dlatego że tak, no oczywiście obowiązek z ustawy powoduje, że organ musi działać, tak? Zawsze za każdym obowiązkiem ustawowym stoi, w zależności od tego, o czym będziemy mówić, odpowiedź karna, dyscyplinarna, finansowa, tak? Więc jakby to, że trzeba działać, to jest jakby nie ulega wątpliwości, bo ustawa stanowi, że tak ma być. Nawet były takie wątpliwości w kwestiach finansowych, czy ujmować to w planach budżetowych gmin, miast. Oczywiście te zadanie jest przepisane, trzeba je robić. Tylko właśnie o to chodzi, że powiedzmy, że hipotetycznie budując jakieś nowe wyzwania, takie biznesowe, czy korporacyjne, czy jakieś inne wyzwania w obszarze dużych działań złożonych, no trzeba zawsze to dobrze zaprojektować, czyli siły, środki, pieniążki. W tej kolejności to powinno się odbywać, a w tej chwili bardzo często, zresztą na różnych forach, na różnych szkoleniach, na których bywam, głos, który płynie oddolnie, a to, przypominam, to jest najważniejszy głos, tak? Czego byśmy nie zrobili, trzeba słuchać ludzi, którzy później mają to fizycznie wykonywać. Więc głos, który płynie oddolnie, mówi, że zwłaszcza w tych małych takich miejscowościach jest po prostu niedobór kadrowy. Tam zwykle jest jedna osoba na pół etatu czasami.
No, jeszcze musi mieć pojęcie o tym, co ma tym ludziom powiedzieć.
Tak, po pierwsze nieprzygotowana do końca merytorycznie, po drugie tej pół etatu jej jest często powiązany z jakimiś innymi obowiązkami, a naprawdę dzisiaj, zresztą i to też była rola szkoleń, które były organizowane na poziomie Akademii Pożarniczej, czyli dla najważniejszych decydentów w naszym kraju, budowanie tej świadomości, że te wyzwanie wymaga również kadr w układzie wystarczającym ilościowo, ale też jakościowo, czyli też i kadr przygotowanych. Więc tak jak mówię, dziś te szkolenia, które są prowadzone dla organów, to jest ten jeden z elementów, które państwo jak gdyby realizuje, tak? Jest wymóg szkolenia, wszystkie organy muszą przeszkolić kadrę urzędów, która będzie się zajmowała tą tematyką. I też, co warto podkreślić, na tych szkoleniach, tam gdzie jestem zawsze jedną rzecz, którą jakby mocno akcentuję, to takie dotarcie do świadomości wszystkich urzędników, że to nie jest wyzwanie tego właśnie pana, pani zespołu jakiegoś zarządzania kryzysowego, tylko to jest wyzwanie dla urzędu. Budowanie systemu ochrony ludności to jest takie naprawdę zespołowa praca całego urzędu. Tu się nie da wyłączyć tylko jednej komórki, która będzie wiodąca, bo po prostu sobie nie poradzi. Właśnie to, co pan redaktor pytał. Jeżeli chcemy dotrzeć do szerokiego grona odbiorców czy naszych mieszkańców z przekazem, jak się zachować, co robić, jak podnieść świadomość, to to jest wyzwanie dla wielu komórek organizacyjnych urzędu i nie tylko.
A może to jest, panie doktorze, wyzwanie dla systemu edukacji w Polsce?
Nie tylko.
Może trzeba uczyć tych ludzi, kształcić tych ludzi. Czegoś uczycie w tym WSB na kierunkach związanych z bezpieczeństwem. Może tam powstają kadry ludzi, którzy wiedzą, jak Zawiadywać społeczeństwem w takich kryzysach?
Tak, ścieżka edukacyjna jest jedną ze ścieżek, o której mówię, czy tak, bo zacznijmy budowanie tej wiedzy już od podstaw, czyli tak naprawdę od szkół podstawowych, oczywiście przez wszystkie szczeble nauczania, poprzez grupę odbiorców, która w szkołach nie jest. Edukacja jest strasznie ważnym elementem. Jeżeli chcemy skutecznie docierać do świadomości ludzi, ta ścieżka musi być bardzo szybko uruchomiona. Tak? My mamy różne programy szkolne, natomiast to, że mamy wojnę za granicą, tak jak pan zauważył, to nie jest temat sprzed 2, 3 dni, miesiąca, sprzed 4 lat.
Sprzed 4 lat.
No właśnie. I w ciągu tych 4 lat, jak się głęboko zastanowimy, no to chyba każdy z nas widzi, przynajmniej w mojej ocenie na pewno, zabrakło tego elementu, chociażby w reformach edukacji. My dużo mówimy o reformach edukacji, ale ta reforma jakoś nie dotyka tego obszaru. Powinna w mojej ocenie bezwzględnie oczywiście ta ścieżka jako jedna z bardzo ważnych ścieżek być uruchomiona również.
No dobrze, mam taką refleksję, nie wchodząc w politykę, ale pan też, jak sądzę, patrzy na to z takiej perspektywy. Demokracja nie służy bezpieczeństwu. Ja jestem pokoleniem, które w dorosłość wchodziło jeszcze w państwie totalitarnym. Pan umie strzelać z oczywistych powodów, ja z całkiem innych, ale umiem. Mnie uczono w szkole, jak się rzuca granatem, jak się przeładowuje KBKZ, normalny czterotaktowy zamek jak w Mauserze. Ja wiedziałem wiele innych rzeczy, których uczono mnie w szkole, bo nie było uproś. Musiałem się tego uczyć. Tak działało wtedy państwo. Złe, totalitarne, ale demokracja na tych odcinkach przegrywa. Niewiele musimy.
No tak, a to jest, wie pan, wybór, czy chcemy żyć w państwie totalitarnym, czy chcemy żyć w państwie demokratycznym. Wydaje mi się, że państwo demokratyczne absolutnie nie stoi w sprzeczności z właściwie przygotowanym i zbudowanym systemem edukacji i świadomości. To jest kwestia tego, jak państwo do tego podejdzie. My dzisiaj z perspektywy takiej wieloletniej, jak sobie tak przynajmniej ja na to patrzę, do kilkanaście lat do tyłu, my, ale w sensie my jako cywilizacja, tak, zwłaszcza ta europejska, trochę gdzieś tam w pewnym momencie chyba bardzo, bardzo uwierzyliśmy, że będziemy żyli długo, szczęśliwie, w miłości i w pokoju, tak?
Długo i szczęśliwie.
I te tematy bezpieczeństwa, one gdzieś tam zawsze były z boku. Popatrzmy na to chociażby z tej ważnej perspektywy finansowej. No, nie zbudujemy żadnego systemu tak naprawdę bez właściwych środków finansowych. A przecież jak patrzymy, i to nie tylko na Polskę, bo jak patrzymy chociażby na Europę, tak, to widzimy, że oszczędności gdzieś w pierwszej kolejności w sektorze bezpieczeństwa, tak, redukcje w armii, niedofinansowanie służby mundurowe, to dzisiaj wszystko się mści.
I to teraz, kiedy wojna płonie za ścianą.
Tak, oczywiście, to wszystko się mści. Niestety trzeba mieć tą świadomość, że bezpieczeństwo kosztuje. One kosztuje wcale nie mało, ale jak też doskonale sobie z tego zdajemy sprawę, to jest wartość podstawowa dla wszystkich ludzi. I właśnie dzisiaj z tego punktu widzenia, o którym Pan wspomniał, czyli z perspektywy wojny za granicą, właśnie my patrzymy dzisiaj tak na to zupełnie inaczej, tak? Patrzymy i zdajemy sobie sprawę z tego, przynajmniej ja tak na to patrzę, że te pewne lata zaniedbań właśnie dzisiaj skutkują tym, że nagle szybko próbujemy nadrobić coś, czego szybko się nie da nadrobić.
No dobrze, <clears throat> a taki dydaktyczny wątek, bo pan się przecież tym zajmuje.
Chociażby kwestia świadomości.
Są ludzie, którzy chcą się tego uczyć, chcą się kształcić, a potem, nie wiem, mieć pseudonim ekspert od PO.
Są ludzie, którzy chcą się kształcić w obszarach bezpieczeństwa. Pamiętajmy, że W szkolnictwie wyższym kierunki bezpieczeństwa narodowego to są kierunki całkowicie, znaczy stosunkowo młode. I to też była odpowiedź na zmieniające się realia geopolityczne w świecie. W pewnym momencie doszliśmy, na szczęście również w Polsce, do tego, że musimy zacząć kształcić ludzi, którzy o bezpieczeństwie będą wiedzieć więcej, będą potrafić to bezpieczeństwo trochę jakby szerzej pojmować i później właściwie do tego podchodzić, właśnie będąc w różnych miejscach zawodowych w życiu.
No to będzie ich zawód po prostu.
Kwestia tego, o czym mówimy, no to właśnie jest później dobór kadr, tak? Już przecież wiele, wiele pokoleń, wiele roczników, wielu studentów, wiele uczelni wypuściło na rynek. Natomiast czy oni później trafiają na właściwe miejsca, tak? To jest jakby jedna kwestia. No z drugiej strony pytanie oczywiście, bo my możemy budować różne projekty, tylko ważne jest, żebyśmy do tych projektów dobierali ludzi, którzy mają wiedzę praktyczną, wiedzę teoretyczną, którzy znają się na tym, czym mają się zajmować, tak? A w obszarze bezpieczeństwa przecież mamy naprawdę wielu dobrych, doświadczonych fachowców, tylko czasami jak przyglądamy się w wielu miejscach, kto zajmuje się bezpieczeństwem, no to się okazuje, że są osoby czasami z krótkim doświadczeniem, tak? To jest ten błąd, zresztą jak w wielu państwach świata. Mamy duże zasoby kadrowe, chociażby emerytowanych funkcjonariuszy policji, żołnierzy, przedstawicieli służb specjalnych, ludzi z wielką wiedzą, natomiast jak szukamy ich później na rynku, na emeryturze, no niestety ich nie ma.
To ich nie ma.
No,
Albo nie są skatalogowani, nikt nie ma takich zasobów kadrowych.
znaczy myślę, że nie mamy na to systemowego pomysłu jako państwo, ale podkreślam, to nie tylko my, to jest problem, myślę, wielu, wielu państw rozwiniętych, że nie ma na to pomysłu, co jest wielkim błędem, bo przecież zamiast uczyć od podstaw ludzi, a mamy gotowy fundament w postaci właśnie takich doświadczonych funkcjonariuszy, w których notabene państwo zainwestowało wcale niemałe pieniążki, bo też podkreślmy, że wykształcenie czy to policjanta, czy żołnierza, czy agenta w skali jego wielu, wielu lat służby to są ciężkie pieniądze dla budżetu, a potem tak po prostu tym ludziom dziękujemy, odchodzimy, nie mając na nich pomysłu, tak?
No pół biedy, kiedy pójdą na emeryturę. Różnie może być.
Właśnie o to chodzi, że to jest tak, emerytura i to jest moment, kiedy czasami nie wiemy, co się z tymi ludźmi może wydarzyć i to jest te ryzyko, które się pojawia, że ktoś inny przyjdzie i zaproponuje im jakieś propozycje zawodowe, finansowe i jest ryzyko właśnie, że pewne tematy, które znają z doświadczenia z poprzednich miejsc, w których pracowali, służyli, no mogą jednak zostać w jakiś sposób wykorzystane przeciwko Polsce.
Niekoniecznie zgodne z prawem.
Więc no to jest jakby jedna z rzeczy przy okazji właśnie, jeżeli mówimy tak bardzo szeroko o budowaniu systemu ochrony ludności, o budowaniu odporności państwa, to też właśnie ścieżka, nad którą chyba by się warto pochylić, bo mamy zasób kadrowy, natomiast niewykorzystany. To tak jakbyśmy kształcili lekarzy, lekarz mówi, to ja się tylko będę zajmował pacjentem do 50 roku życia, bo tyle mi daje państwo zatrudnienia, a potem my go po prostu zostawiamy, tak? No, dokładnie taki sam fachowiec na rynku, niewykorzystany. A wiemy, że można jeszcze wiele, wiele lat z tych ludzi korzystać.
Panie doktorze, Powiem panu szczerze, że trochę mnie przeraża, że mówi mi się o tym, żebym miał plecak ewakuacyjny. Bo to jest sugestia, że chłopie, wojna, uciekaj.
Tak, plecak ewakuacyjny jest jakoś takim bardzo, bardzo popularnym przekazem medialnym przede wszystkim, bo chyba to się, no nie wiem, dobrze sprzedaje w różnych artykułach, w różnych wywiadach, brzmi dobrze.
Chyba tak.
Oczywiście koncepcja, żeby być przygotowanym na szybkie opuszczenie swojego miejsca zamieszkania jest koncepcją bardzo dobrą, bo też nie patrzmy na to tylko przez pryzmat wojny. Przecież może się wydarzyć, a mamy takie przypadki przecież nie tak dawno w Polsce i w Warszawie, że nagle wybuchnie pożar w miejscu, w bloku, gdzie mieszkamy w kamienicy.
Ja wiem, doktorze, tylko to mi sugeruje, że państwo mnie nie obroni.
Mamy informację. Tylko nie plecak. No właśnie, tylko tak, tylko nie plecak jako główne rozwiązanie. Ja generalnie mam takie założenie, taki przekaz, z którym staram się docierać podczas spotkań z ludźmi, że przede wszystkim, szanowni państwo, my wszyscy Polacy, jeżeli będziemy mieli świadomość tego, że ponosimy wspólnie odpowiedzialność za bezpieczeństwo tego kraju, ale ta odpowiedzialność polega na tym, że razem budujemy odporność państwa. Jest ten wymiar cywilny i jest ten wymiar militarny. Wiadomo, że nie będziemy się w tej chwili zajmować tym wymiarem militarnym, ale ta część społeczeństwa, która zostaje na wypadek, gdyby, nie daj Boże, doszło do jakiegoś konfliktu kinetycznego, to od tego, jak się zachowa zaplecze, będzie zależało to, co się wydarzy na polu walki. Zaplecze, czyli funkcjonujemy normalnie. Ten żołnierz, który pójdzie na linię frontu, on musi mieć taki psychiczny komfort, że w domu zostawił żonę, dziecko, że ona ma co jeść, dziecko jest zaopiekowane, że mają zapewnione podstawowe artykuły do tego, żeby przetrwać.
Tam z tyłu jest wszystko w porządku.
Tak? Czyli jeżeli wydarzyłoby się coś, czego nie chcemy, żeby się wydarzyło, to tak jak pan zauważa, nie plecak na plecy i uciekamy tak, nie wiem, do Hiszpanii, tylko musimy wiedzieć, i to właśnie jest ten element budowy systemu, że w przypadku, jeżeli będziemy w czasie wojny lub nie daj Boże w okresie wojny, to ja wiem, że jak te syreny zawyją, załóżmy, mam jakiś przydział zawodowy, to moim obowiązkiem jest w tym czasie, powiedzmy, iść do punktu ewakuacyjnego, bo tam będę zajmował się, nie wiem, na przykład informowaniem innych osób, gdzie mają pójść, tak? Inny pracownik, załóżmy wodociągów, wie, że on ma pójść do swojej firmy, bo od tego, czy on dostarczy wody, będzie zależało to, czy ludzie będą czuli się w miarę bezpiecznie, bo tej wody potrzebują do tego, żeby budować.
To jest taki trochę izraelsko-szwajcarski system.
I tak wszyscy. Ale to jest system według mnie skuteczny.
A jak daleko od niego jesteśmy?
No, jeszcze myślę, że kilka nam brakuje, nie chcę powiedzieć miesięcy, ale pewnie lat. Bądźmy szczerzy, według mnie, żebyśmy zbudowali dobrze funkcjonujący system ochrony ludności, potrzebujemy to kilka lat, bo ten system to także kwestia chociażby tych budowli ochronnych, których z dnia na dzień nie stworzymy. A z kolei budując świadomość wśród obywateli. Pamiętajmy, że to są miliony osób tak naprawdę, do których musimy dotrzeć, tak? Z przekazem tak naprawdę do każdego środowiska musimy dotrzeć, czyli znowu to jest to, o czym mówiliśmy chwilę wcześniej, jak zbudować kanały dostępowe, tak? Czyli jakimi ścieżkami. Według mnie każda ścieżka, na końcu której chociaż jedna osoba tą swoją świadomość poprawi albo uzyska tę świadomość, będzie ścieżką skuteczną, ale to właśnie w wiodącej mierze rola samorządu, ale pamiętajmy, że samorządy tego nie zrobią. To państwo, to wszystkie instytucje, podmioty, którym bezpieczeństwo leży na sercu, to media, to jest wielki, to jest bardzo silny przekaz. To na przykład przecież popatrzmy dzisiaj, zwłaszcza te pokolenia młodszych ludzi, wykorzystajmy ścieżkę social mediów, wykorzystajmy, nie wiem, influencerów, wykorzystajmy YouTube, ale jeżeli będzie skuteczna,
To bywa broń obosieczna, wie pan o tym. Tam jest łatwo destabilizacją, przekłamania.
ale to musi być przekaz, tak, ale chodzi o to, żeby to był przekaz dobry, sprawdzony merytoryczny, czyli tak jak my szkolenia. Wiecie pan, to co ważne, w szkoleniach z ochrony ludności koncepcja bardzo dobra, że program jest określony, czyli jakie tematy trzeba poruszyć. To nie jest tak, że dzisiaj założę firmę szkoleniową, wczoraj prowadziłem jakąś działalność budowlaną, czy nie wiem, szkołę nauki jazdy, ale ponieważ na rynku jest pieniądz, więc zacznę szkolić ludzi i coś tam sobie wymyślę. Więc to nie ta ścieżka. Ważne, żeby ten przekaz był, powiedzmy, taki właśnie skatalogowany, co w ramach tego podstawowego zakresu informacji przekazujemy, tak, żeby to było jasne. A z drugiej strony oczywiście każde informacje, które do nas docierają z mediów, social mediów, z różnych kanałów, trzeba weryfikować we wiarygodnych źródłach, tak? No bo tutaj niestety chwilę wcześniej mówiliśmy o tych czynnikach, dezinformacja, fake newsy, to jest dzisiaj wielki problem, z którym się także borykamy. Bardzo łatwo oczywiście wypaczyć każdą informację.
Niech mi pan powie, czy my z tym wszystkim zdążymy, bo mamy dużo szczęścia chyba, że ta wojna toczy się 4 lata za naszymi granicami, ale jeszcze do nas się nie przedostała. A pan mówi o tym, że potrzebujemy lat, żeby ten system okrzepł i był naprawdę czymś, za czym można polegać.
Ważne, że zaczęliśmy, panie doktorze, bo to jest już pierwszy sukces, tak, że zaczęliśmy, bo popatrzmy, że tak naprawdę od tego zaczęliśmy nasze spotkanie, 4 lata wojny, a my dziś tak naprawdę mówimy o konkretnych rozwiązaniach, chociażby tych podstawach prawnych, które się pojawiły tak naprawdę formalnie w tym roku po przerwie, tak, bo do 2022 podstawy były, później w wyniku zmian ustawodawczych na chwilę ta podstawa prawna gdzieś tam nam przestała funkcjonować. No więc dobrze, że mamy już fundament, czyli prawo do tego, żeby działać, bo w tym kraju, co jest zaletą kraju demokratycznego, musimy działać w granicach i na podstawie prawa. Mamy i teraz oczywiście chodzi o to, żebyśmy wszyscy, ale to głównie przekaz dla administracji publicznej, całej administracji, jakby w pierwszej kolejności, do podmiotów odpowiedzialnych, żebyśmy traktowali te zadania jako priorytet. Im szybciej my, wszyscy razem, tak, będziemy reagować, będziemy działać w tym zakresie, tym te kroczki będziemy coraz szybciej stawiać. Natomiast no, wyzwanie jest na pewno duże. Tutaj nie ma tutaj co mówić, że jest inaczej. Dlatego też ważne, żeby w tej konfiguracji Budowania tego systemu przekazu, no wydaje mi się jak najlepiej korzystać ze sprawdzonych źródeł medialnych, no bo to jest najszerszy odbiorca. Tutaj przynajmniej w jakimś zakresie na pewno do tego dotrzemy. A z mojej perspektywy i tak już świadomość ludzi dzisiaj w Polsce jest inna niż jeszcze była 2-3 lata temu. To, że jest inny czas, w którym żyjemy, że są inne zagrożenia, to jakby do nas dociera, tak? Że możemy się spotkać z zagrożeniami, które kilka lat temu były dla nas bardzo odległe, to też wiemy, że jest jakiś system, który się wdraża, że są jakieś sygnały, są jakieś informacje, które nas mogą informować o różnych niebezpieczeństwach. Na to też i jesteśmy wyczuleni, tylko też oczywiście w przypadku tych sygnałów trzeba się nauczyć, żeby one były dobre, merytoryczne i konkretne, bo też jeżeli zaczniemy nadużywać znowu, tak, sygnałów, a czasami jak rozmawiam z ludźmi na temat wykorzystania chociażby powiadamiania SMS-owego, to jest tak, że jeżeli tam co trzeci dzień przychodzi jakiś SMS, no to ludzie po prostu z czasem za piątym razem właśnie przestają jakby ludzie się do tego właściwie później nastawiać.
No, wrażliwość tępieje.
Więc to też sposób, żebyśmy zbudowali dobre komunikaty i też potrafili jakoś tam mieć taką gradację, tak? Ta ścieżka jest dla najważniejszych rzeczy, dla mniej istotnych, ale ważnych informacji o jakichś lokalnych zagrożeniach, jakaś inna formuła przekazu, czy inna treść w tym komunikacie, żeby po prostu dokładnie, żeby nie uśpić czujności ludzi, bo ta czujność jest na wyższym poziomie, to też ważne.
Mówi pan, że wiele, bardzo dużo w rękach samorządów, bo to one będą musiały dbać o te narzędzia, które w nas mają być zbudowane. I to też jest ponura konstatacja, bo pan dobrze wie, że to wymaga pewnych cech, energiczności, dobrej organizacji. Nie wszystkie samorządy są w takie kadry wyposażone. Nie każdy wójt wójtowi równy.
Zgadza się, ale to czy wejdziemy na poziom administracji rządowej, samorządowej, publicznej, czy do firm prywatnych, zawsze będziemy mieli ludzi bardziej lub mniej zaangażowanych, lepszych merytorycznie lub takich, którzy powinni jakąś tam merytorykę swoją jeszcze uzupełnić, tak?
Wszędzie tak jest.
Ale też no, to jest właśnie wyzwanie tych osób funkcyjnych. No, miejmy tą świadomość, bo czasami się niektórym zdarza, że jak to fajnie zostać wójtem, prezydentem, burmistrzem, tak? To jest fajna robota. To jest, szanowni Państwo, wszystkim wielka odpowiedzialność. Jak się decydujemy dzisiaj na bycie organem administracji publicznej, to przyjmujemy na swoje barki wielką odpowiedzialność i odpowiedzialny włodarz miasta, jeżeli wie, a powinien wiedzieć już powiedzmy, bo już i na tym urzędzie po ostatnich wyborach jest jakiś czas, jaką ma kadrę, tak? Czyli jeżeli chodzi o ten obszar, jeżeli uważam, że ta kadra jest niewystarczająca, to albo ją szkolę, albo sięgam po doradców, albo jakieś wsparcie zewnętrzne.
Albo wymieniam.
Możliwości są, tylko one właśnie wymagają aktywności. Ale też, co podkreślam kolejny raz, samorząd jest tutaj filarem takim bardzo mocnym, bo też nie ukrywajmy doświadczenia z Reformy samorządowe pokazały już przez wiele lat do tyłu patrząc, że jeżeli pozwolimy ludziom na dole pracować, oni sobie naprawdę poradzą, tak? To czasami jest tak, żeby nie przeszkadzać tam tym ludziom, tak? Ale w tym tutaj szerokim zakresie budowania świadomości czy nowego systemu ochrony ludności nie może być też tak, że samorząd będzie sam. To musi po prostu wszyscy ramię w ramię muszą iść z tym poczuciem odpowiedzialności za państwo, czyli wszystkie instytucje, zwłaszcza państwowe, bo to na państwie przede wszystkim spoczywa obowiązek obrony i budowania właściwego systemu bezpieczeństwa. Więc tutaj dobra współpraca i właściwa koordynacja, bo czasami może być tak, że właśnie będziemy mieli dobrze prosperujące samorządy, obrotnych naprawdę włodarzy, tylko że oni będą sobie pracowali no, na swoich podwórkach, tak? I się okaże na przykład, że możemy, nie wiem, w dwóch sąsiednich powiatach robić to samo, a można by zrobić w jednym powiecie jedno rozwiązanie, w drugim jakiś inny sprzęt zakupić na przykład w tym czasie, w razie potrzeby, tak.
Jakoś synchronicznie to połączyć.
Więc tutaj bardzo ważna rola koordynacji. Ta koordynacja przede wszystkim powinna być z poziomu powiatu, tam gdzie mamy kilka gmin na barkach władz powiatowych. Na poziomie województwa oczywiście wojewodowie to jest to miejsce, gdzie to się powinno kumulować tak bardzo rzetelnie, bardzo rozsądnie, bo to jest moment, tak, moment, żeby to spiąć właśnie z poziomu państwowego i w razie potrzeby udzielić państwowego wsparcia, na przykład tam, gdzie trzeba coś więcej zrobić niż na przykład w innej miejscowości, bo tam powiedzmy już jest na innym poziomie ten system wdrożony.
No bo tam jest państwo u nas. Doktor Krzysztof Justyński, były komendant wojewódzki policji w Katowicach, dziś prodziekan do spraw nauczania Akademii WSB, był naszym gościem i ekspertem. Dziękuję za czas, panie doktorze, i za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Akademia WSB w Katowicach. Dodam tylko, że jeszcze wczoraj inauguracja roku akademickiego, świetna. Jak będą oczywiście pytania do pana redaktora, czy poprzez pana redaktora do mnie, to ja jestem otwarty na to, żeby z państwem dzielić się wiedzą i doświadczeniem, bo tak jak powiedziałem, no po to państwo nas kształciło, żebyśmy też wspólnie na rzecz bezpieczeństwa dzisiaj, myślę, że ja i wielu moich kolegów pracowali. Dziękuję bardzo.
Skorzystamy, dziękujemy.